Cześć, witajcie, z tej strony ponownie wita się z wami Dawid, jeden ze zdesperowanych gromowładnych, a to jest kolejny odcinek z gry Don't Starve, może nie w serii, co tylko... Zaplątałem się, co tylko z modyfikacją The Stuff of Nightmares. Więc skoro jeszcze nie ma końca trzeciego dnia, przepraszam, końca drugiego dnia, pozbieramy sobie dodatkowe kłody drewna. Jesteśmy tutaj przy domku świni. Come on, I know you are home. I mam ze sobą Chestera. W Chesterze? Chesterze? Tak to się odmienia. Mamy nitr i szyszki. To odłożymy tą szyszkę. I na razie przeczekamy tutaj kolejną noc. I czego my tak właściwie szukaliśmy? Czego? I chyba szukaliśmy bawołów, bo nie mogliśmy ich nigdzie znaleźć. No, trzeciego dnia poszukam sobie. Jakoś dźwięk mi się tutaj zaciął. Będę musiał to chyba naprawić w programie do montażu. Nie wiem, czy mi się to uda. Chester. O, Chester nam tutaj zasnął. Możemy przybliżyć obraz. Come on, I know you are home. Jak się oddalę, to tutaj zapali się światło? Nie. Jednak nie. Pamiętam, że jeżeli podchodziło się do domków, to chyba zapalało się światło. No mniejsza z tym. Chester nam zasnął. A my sobie upieczemy ten kąsek. Zjemy go sobie, żeby odnowić sobie trochę jedzenia. Będziemy musieli też popracować trochę nad zdrowiem psychicznym, bo drastycznie nam spadło. Ale to wszystko zrobimy trzeciego dnia i poszukamy bawołów sobie. Bawoły są bardzo ważne w tej grze, ponieważ dadzą nam futerko, dadzą nam kupy i będzie w ogóle bardzo fajnie. Poza tym jeszcze zapomniałem dodać, że teraz odcinki z różnych serii będą dłuższe. Wiąże się to z tym, że Kamil, kolega, z którym prowadzę właśnie ten kanał Zdesperowanych Gromowładnych, o, świnka wyszła. Właśnie zadzwonił i potwierdził właśnie tam tożsamość i dzięki temu możemy wstawiać dłuższe odcinki. Więc myślę, że ten odcinek będzie jakoś 20-minutowy, dwudziestokilkuminutowy. Zobaczymy jeszcze. Na razie wiem, że będzie dłuższy. O, weźmiemy sobie, tutaj są nawet dwie marchewki. Marchewki też są bardzo ważne, bez nich nie przeżyjemy. No i zastanówmy się. Chyba pójdę w tę stronę. Pójdę na wschód, ponieważ dzień się nam teraz wydłuża. Mamy więcej czasu i możemy... O! Indyk? Dobrze widzę, indyk? Tak, to chyba indyk.
Tu jest chyba ten sam domek, tak? No jest świnka. Świnek nie będziemy zabijali. Świnek nie będziemy zabijali na razie, ponieważ może się tam narodzić Krampus. Może nie tyle narodzić, co pojawić Krampus. Krampus to jest takie bardzo upierdliwe stworzenie, które rozwala nam wszelkiego rodzaju skrzynki i obozowiska i przez to kradnie nasze materiały i zasoby. To jest bardzo złośliwy dupek, ale pojawia się dopiero w momencie, gdy pozabijamy dużą ilość takich niewinnych stworzonych jak króliki, świnki, bawoły, szczególnie bawoły. Pozbieramy sobie ten flint. Dużo czasu spędzam, zauważyłem, na zbieraniu tych wszystkich takich duperałów, których w ogóle nie powinienem zbierać, ponieważ mam ich dużą ilość. Ale zawsze się przydadzą. O, tutaj są aż 3 ule. Będę przynajmniej wiedział, gdzie szukać pszczółek. I dalej nie widzę żadnej sawanny, a co za tym idzie bawołów. O! Tu jest bardzo ważne miejsce, jest Touchstone. To jest takie jedno dodatkowe życie. Nie wiem, chyba się już z czymś takim spotkałem. Spotkałem się chyba z tym w kilku poprzednich grach, ale nie wiem, czy akurat w tej serii. No nie wiem, w każdym razie jeżeli jest to jakaś dla was nowość, to podwyższa wartość merytoryczną materiału. Ja się z tego bardzo powodu cieszę. Zetniemy sobie też to drzewko i będzie dobrze. O, indyk wypchnął. Czasami te indyki stają się strasznie upierdliwe, jak mamy większą ilość tych krzaków borówek. To są borówki, zdaje się. Coś mi chyba klatki spadają. Będzie trzeba nad tym popracować później. Na razie mamy jeszcze dzień trzeci i ani śladu żadnych bawołów. Bawole, bawole, gdzie jesteś? Szukam bawołów. Dotarłem na skraj mapy. Z Chesterem. Biedny Chester, tak za nami musi biegać. W sumie to on nie biega, tylko skacze. Więc musi za nami non-stop skakać. I chyba sobie pójdziemy w tę stronę. Mam nadzieję, że znajdziemy w końcu jakieś bawoły, bo będzie cienko, jeżeli naprawdę ich nie znajdziemy. Najwyżej rozbiję obóz i postaram się jakoś przeżyć bez bawołów. Jest to wykonalne, ale jest to trudniejsze niż w takiej normalnej grze. Z bawołami oczywiście. Tutaj jest trawa, jest kwiat, jest ul, są pszczoły. Jest jakiś ul, są pszczoły. Pszczółek na razie nie ruszamy, ale pszczółki dadzą nam dużo miodu, jeżeli zbudujemy swoje własne ule. Tak zwane bee-boxy. Nie mylić proszę z beatboxami. O! Żaby nas chciały zaatakować.
Wredne żaby. I jakaś za nami skacze. Chester, przegonił ją. Chyba Chester ją jednak przegonił. Dobry Chester. Wiedziałem, że to dobry pomysł brać go tutaj ze sobą. Wilson, Chester, złoto i normalnie hajs się... O, jest kupa, to znaczy, że są bawoły! Jej, jej. Znalazłem jednego bawoła. Super. Ogólnie rzecz biorąc, jestem strasznie zadowolony, bo jest bawół, ale jak jest jeden, to będzie strasznie. Jest jeden bawół. One się fajnie tak dziwią. Szukamy kolejnych bawołów. Są kolejne bawoły, są. O ja, tu jest całe stado bawołów. Jaram się. Jaram się jak kościół w Norwegii normalnie. Ja! Toż to normalnie jakaś plaga bawołów. Ile z nich kup będzie? Toż to normalnie będziemy mieli tyle kup, żebyśmy normalnie nimi zalali całą Polskę. No, może nie tyle Polskę. Nie chce mi się teraz liczyć tych bawołów. One się fajnie tak dziwią, to mi się strasznie podoba. Dobrze, i chyba czuję, że gdzieś tutaj rozbijemy sobie obóz. O, jakiś bawół nam tutaj wszedł. Zjeżdżaj stąd, bawole. Nie chcę cię tutaj. Wracaj do swoich. Zastanówmy się tylko, gdzie tu rozbić dobrze obóz. Na pewno gdzieś tutaj na tej polanie. Tutaj sobie byśmy ładnie wykarczowali ten teren. Myślę, że byłoby całkiem w porządku. Tylko bym musiał jeszcze znaleźć kilka króliczych norek. Ale to może sobie poczekać. O, zapisuję mi w tej chwili. I zbudujemy sobie fire pit, czyli takie stałe już. Zjeżdżać stąd, bawole. Budujemy sobie takie stałe ognisko. Myślę, że gdzieś tutaj dalej od tego bawoła zbuduję, bo później jak te bawoły nam się tutaj pomrowią, to się od nich nie obegnamy. O, tutaj myślę, że będzie całkiem w porządku. Tak. Tylko będziemy musieli sobie wykarczować ten teren. Więc sobie już tutaj postawię. <laughs> Tutaj. Dobra, tu. Nice and comfy. Też tak myślę, Wilson. Zgadzam się w całej rozciągłości. Obetniemy sobie tutaj to drzewko. I już się bierzemy. Chester niestety nam nie pomoże. W tym Chester będzie się tylko... Przepraszam, Chester będzie się tylko nam przyglądał. Może będzie jeszcze trochę spał, jak w tej chwili. Podłożymy pieniek do ogniska. Nawet dwa. Zbudujemy sobie w końcu Science Machine. Tak, z tej strony.
Jest Science Machine, zbudujemy sobie od razu shovel, łopatę, tak? Tak, łopatę. Gdzieś tu był plecak. Tu jest plecak, jest plecak. I skoro mamy plecak, mamy więcej, aż o 8. Mamy więcej miejsca oczywiście, bo nie dokończyłem. Log suite. Zbudujemy sobie też log suite i może spirkę jakąś. Tylko że do spirki potrzebuję lin. Mamy spirkę. I ze spirką będziemy mogli walczyć. Yeah. To raczej nie brzmiało zbyt zachęcająco. Będę musiał też popracować nad swoją dykcją. Chester sobie śpi. Ciekawe, czy jak go otworzę, to on się obrazi. Nie, nie obraził się. Nie, i się nawet obudził. I zasnął znowu. No co za Chester. Alchemy Engine. Może sobie też Alchemy Engine zbuduję. Nie, nie zbuduję, bo mam zbyt mało pieńków. Chester, masz tutaj, zjedz sobie. Zjedz sobie szyszkę. Dobra, skoro już mamy odpowiednie ognisko, możemy przystąpić do budowy naszej bazy. I myślę, że w tym odcinku będziemy tylko... O, I am so hungry. No dobra. Jedz, Wilson, jedz. Masz trochę tych borówek, zjadłeś. Mam nadzieję, że się ucieszyłeś. Wykopiemy sobie te patyki. Wykopiemy sobie też krzaczki. Wykopiemy sobie drugi krzaczek z patykami. Weźmiemy tą karotkę. I cóż, myślę, że cały ten odcinek i cały dzień czwarty by... O! Wredna siekiera mi się skończyła. Chciałem powiedzieć, że cały dzień czwarty będziemy ścinali drzewa, będziemy karczowali sobie ten teren pod naszą bazę. To będzie trochę monotonne, zwłaszcza że to będzie opierało się tylko, że podchodzę do drzewa, pukam z 15 razy dojrzałe drzewo i później biorę łopatę, tak jak teraz, wykopuję pieniek. I to będzie głównie na tym się opierało. O, tu jest królicza nora. Już wiem, gdzie będę pułapki zastawiał. Mam już jednego królika. Niech Wilson sobie tutaj skosi to drzewo. Wykopiemy sobie też ten pieniek. I zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze tutaj przynajmniej to będzie trzeba wykosić. Tak myślę, że będzie trzeba gdzieś tutaj posadzić tę trawę i te powyciągane patyczki. Może nie tyle patyczki, co sadzonki do patyków. Tak brzmi bardziej poprawnie. Kamil czasami dowala się o to, że ja tak zwracam dużą uwagę na poprawność tego, co mówię.
Być może jest to złe, bo czasami kogoś to wkurza, czasami mnie samego to wkurza, ale ważne jest, żeby mówić poprawnie. Przynajmniej według mnie. Weźmiemy sobie tą karotkę i na razie będziemy wszystko tutaj robili, żeby uporządkować teren pod obóz. Mam tylko nadzieję, że drzewiec mi się tutaj nie pojawi, to byłoby straszne. Te drzewce naprawdę są wkurzające. Bijesz takiego, bijesz, a on nic. Ej, deszcz pada. No nie. Zły deszcz. A było już tak pięknie. Wywiady miały być, autografy. I nic. Chester, proszę cię. Masz tu, zjedz to. Skosimy sobie jeszcze te dwa drzewka. I może sobie w końcu jakąś skrzynkę zrobimy. To nie byłoby aż takie głupie. W końcu mam jedną podręczną skrzynkę. Ale zawsze przydałyby się jakieś skrzynki w obozie. To nie jest wcale aż takie złe. Zbierzemy... O, chyba mi się nawet siekierka skończyła. Tak, skończyła mi się siekierka. O, kurde. Toż to piorun był. Mam tylko nadzieję, że jak ścinam drzewo, to piorun we mnie nie uderzy, co? Co? Mam nadzieję. Bo to by było smutne zakończenie tej przygody. A tego bym nie chciał, zwłaszcza, że to dopiero drugi odcinek. I znowu psują mi się narzędzia. Coś z tym muszę zrobić. Co ja z tym teraz zrobię? To będzie strasznie monotonne. Dobra, tutaj już tak wykarczowałem sobie, więc weźmiemy się za drugą stronę. Weźmiemy się za drugą stronę. Mam nadzieję, że tym razem również nie spotkamy żadnego drzewca. Drzewca chyba mogą z każdego typu drzew, nawet tych najmniejszych mogą się pojawiać. Nie wiem, czy jest to do końca prawda, ale lepiej uważać na drzewca, bo drzewiec w tej części gry, może nie części, co na samym początku gry, jest strasznie ciężki do pokonania. Tniemy, tniemy, tniemy. Skosimy od razu sobie te trzy drzewa. W ogóle to są drzewa iglaste. Takie bardziej sosny. Skosimy te trzy sosenki. Sosenki? No.
Nie wiem. I mamy bardzo dużo pieńków, z czego się bardzo cieszę. Teraz zrobimy sobie jakieś skrzynki. Zrobimy sobie też Alchemy Engine. To jest chyba, nie wiem, silnik alchemiczny? Coś w tym stylu. Ktoś może mnie w tym oświecić. Jeżeli ktoś to ogląda i... Może inaczej, może jeżeli ktoś to w ogóle obejrzy i i dotrze do tego momentu, to niech mi powie, to niech mi napisze w komentarzu, czy miałem rację, czy nie. Ponieważ ciężko jest tak mówić o czymś, o czym nie ma się pojęcia. To jest tak samo jak odpowiadasz z jakiegoś przedmiotu, a nic na ten temat nie wiesz. To możesz jedynie nawijać, co ci ślina na język przyniesie. I mieć nadzieję oczywiście, że uda ci się zdobyć satysfakcjonującą ciebie ocenę. Odłożymy do Chestera, mamy już 33 szyszki. Zrobimy sobie trochę tych deseczek. 6 chyba starczy na dwie skrzynki. Noc chyba zaraz, zaraz zapadnie. Tak, zaraz zapada noc. I zrobimy sobie dwie skrzynki. Skrzynki będziemy tutaj budowali. Jedna skrzyneczka i druga skrzyneczka. Chester nam tutaj sobie spokojnie śpi. Więc my zbudujemy sobie Alchemy Engine. Do tego potrzeba 4 desek i 2 ociosanych kamyczków. Cutstone. Tam były 4 deski? Chyba tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I znowu nie mam kłódek. Może nie tyle kłódek, co kłód. Pieńków? Mamy Alchemy Engine. It's even more science than the last one. Kaleczę język angielski, bardzo za to przepraszam. I zbliżamy się do końca dnia czwartego. Jej. Myślę, że niedługo zrobimy sobie koniec tego odcinka. Dotrzemy do jakichś 20 minut, ale najpierw posadzimy te krzaczki, posadzimy tą trawkę i te sadzonki od patyczków. Mam nadzieję, że zdążymy jeszcze to zrobić w tym odcinku. I może kupy jeszcze jakieś zbierzemy. Chociaż nie, myślę, że już nie starczy nam czasu.
Więc zastanówmy się. Tutaj gdzieś będą krzaczki, tutaj gdzieś będą patyczki, a tutaj gdzieś będzie trawka. Proszę nie mylić z trawką taką inną. Ej, w ogóle możemy Chestera przesuwać. Wow. I Wilsonowi wyrosła broda. Wilson jest bardzo fajną postacią, bo mu rośnie broda. Może nie tyle broda, co zarost. Rany boskie. Znowu coś palnąłem głupiego. Broda nie może rosnąć. Brodę ma każdy z nas. Dobra, i tutaj będą patyczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tutaj z kolei będziemy musieli jeszcze wykarczować ten teren, ale to już zrobimy w następnym odcinku. A ja tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry Don't Starve. Żegnam was bardzo i żegnam was również Wilson i Chester. Chester, pożegnaj się. Chester się pożegna. Do widzenia.